Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, który będzie takim filmikiem, który mam nadzieję pozwoli Wam się zrelaksować. No i jak Wy to oglądacie, to jest Wigilia. Mamy 24 grudnia, a więc zapewne zaczynacie się krzątać, bo no, ten filmik wlatuje na kanał o 10, więc jeżeli oglądacie, to być może jesteście w trakcie krzątaniny i chcecie się troszeczkę zrelaksować te kilkanaście minut, a więc no to będzie wspaniała okazja, żeby to uczynić, albo oglądacie ten filmik już po całym tym ferworze świątecznym. No i też wiadomo, chcecie się zrelaksować, już emocje trochę opadły i atmosfera jest troszeczkę mniej napięta, chociaż mam nadzieję, że nie jest napięta w ogóle, ale jeśli była, no to mam nadzieję, że odpoczywacie i bawicie się dobrze. No jak Wy to oglądacie, to my prawdopodobnie wybieramy się do rodziców moich, żeby właśnie pomagać w przedświątecznych przygotowaniach. Także bardzo fajny, przyjemny czas. No i pomyślałam właśnie, że takie perfumy bym chciała tutaj Wam przedstawić w tym dzisiejszym filmiku, które właśnie pozwolą już zdjąć to napięcie z Waszych głów i pozwolą się zrelaksować po tym no, szalonym dosyć czasie, jakim właśnie są świąteczne przygotowania, przedświąteczne przygotowania. Także tutaj taka idea mi przyświecała takiego uczucia, jak wiecie, przychodzicie z jakiegoś spotkania rodzinnego, takiego dosyć dużego, czy na przykład przychodzicie z imprezy, byliście, wiecie, mocno wyperfumowani, byliście przepięknie ubrani, mieliście, nie wiem, miałyście wspaniały makijaż i teraz wszystko to ściągacie, zmywacie to z siebie, bierzecie prysznic czy też ciepłą kąpiel i po prostu wskakujecie w jakiś fajny dres albo kładziecie się w czystej pościeli po prostu. I chciałam, żeby tutaj właśnie te zapachy takie uczucie nam przywoływały, czyli w sumie zapachy z jednej z moich ulubionych kategorii, czyli kategoria taka czystościowa, wyciszająca, no i sprawiająca, że odpoczywamy, wyciszamy się już. No te zapachy oczywiście są całoroczne i można je nosić w różnych okazjach, ale wyjątkowo właśnie pasują mi do takiej okazji, kiedy odpoczywacie. Niektórzy też mają tylko Wigilię, później w kolejne 2 dni świąt odpoczywają. Właśnie w domu leżą, oglądają jakieś filmy i to też są takie zapachy właśnie idealne, jeżeli o to chodzi. No ja Wam muszę powiedzieć, że ogólnie nie ma lepszego uczucia niż właśnie powrót z takiego, wiecie, z imprezy jakiejś, czy to rodzinnej, czy to ogólnie z imprezy i ten moment, kiedy zmywacie wszystko z siebie, rozbieracie się i ubieracie w coś wygodnego, no to jest <laughs> najwspanialszy moment, jaki tylko może być.
Ja przynajmniej to osobiście uwielbiam. Może być naprawdę rewelacyjna impreza, bardzo fajne spotkanie, ale już w pewnym momencie człowiek się troszeczkę męczy, siedząc na przykład kilka godzin na takim spotkaniu i chce się po prostu zrelaksować, a więc to będą takie zapachy po prostu na poświąteczny relaks, więc tutaj inspirację możecie złapać. Zanim zaczniemy, oczywiście serdecznie zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam, żeby to uczynić i zapraszam też Was na mój anglojęzyczny kanał. Jeżeli nie byliście tam jeszcze, to też Was serdecznie zapraszam, żeby tam mnie odwiedzić i też subskrybować, taki świąteczny prezent mi zrobić. Także zaczynamy. No i jeszcze, póki tutaj pamiętam, bo ja zawsze lecę, później się szybko żegnam i nie, no nic, i zapominam po prostu. Chciałam Wam serdecznie życzyć wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt. Pamiętajcie, że nie prezenty są najważniejsze, tylko po prostu obecność, spokój i obecność naszych bliskich, te chwile spędzane razem, bo jak wiecie, w tych niepewnych czasach nie ma, no po prostu nic nie jest pewne, nic nie jest taką oczywistością, więc po prostu cieszcie się sobą, spokojem, rodzinną atmosferą, nie ma co, wiecie, latać, naginać się nie wiadomo po co, nie ma co się przepracowywać, po prostu najważniejsze jest to, żeby być razem. Jeżeli Wam nie wyszło ciasto, czy jakakolwiek inna potrawa, to nie jest koniec świata, bo no tak jak mówię, koniec końców liczy się czas spędzony razem, także serdecznie Wam życzę wszystkiego dobrego, a my przechodzimy już do zestawienia. No i pierwszym zapachem, jaki wybrałam, to jest, tak jak Wam już kiedyś mówiłam, taka odtrutka jakby na takie przesłodzenie się. Jeżeli użyliście jakiegoś za ciężkiego zapachu, chcecie już zmyć go z siebie i uspokoić się, spryskać się czymś takim bardzo wyciszającym, no to dla mnie takim zapachem jest Lalique Encre Noire. No i to nie jest do końca zapach taki, wiecie, czystościowy, kołderkowy, znaczy czysty on jest, ale on nie jest kołderkowy. No dla niektórych jest to taki dosyć ciężki w odbiorze zapach, natomiast on jest dla mnie bardzo aromatyczny. On pachnie właśnie zieloną ściółką leśną po prostu, z lekkim dymkiem, bardzo, bardzo uspokajający. No bardzo dla mnie wyciszający, nic mnie w nim nie drażni, jest jak taka aromaterapia, no dla mnie naprawdę rewelacyjny. Tak jak Wam mówię, jeżeli kiedyś zdarzy mi się, jeżeli w ogóle zdarzy mi się przesadzić z perfumami, to później po prysznicu jak sobie zaaplikuję Encre Noire, to działa on na mnie bardzo kojąco, bardzo uspokajająco i ja myślę, że właśnie na taki dzień po bieganinie świątecznej będzie on idealny. Idealnie on nada się też na takie spotkanie rodzinne, już wiecie, na drugi dzień, trzeci dzień świąt, nie, pierwszy, drugi dzień świąt, o czym ja mówię w ogóle, na pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt też się jak najbardziej nada, także Lalique Encre Noire, no jak dla mnie mówię, taka fajna odtrutka, jeżeli o to chodzi.
Kolejnym zapachem to jest też już taki dosyć klasyk, Prada Infusion D'Iris. To jest zapach taki biało-koszulowy, też idealny już na takie casualowe bardziej spotkanie. Też taki bardzo spokojny, wyciszający, ale absolutnie niepozbawiony duszy. No nie powiem, że on ma pazura, bo pazura nie ma, natomiast to jest taki zapach mydełkowy, bardzo taki dla mnie charakterystyczny, ale właśnie w taki spokojny, zrównoważony sposób. Taki delikatnie jakby pudrowo-praniowy, coś w tym stylu, ale też nie za bardzo pudrowy. Naprawdę bardzo, bardzo interesujący. I ja Wam mówiłam, że to jest taki zapach do białej koszuli. On też na wszelakie takie spotkania rodzinne będzie jak znalazł, no ale też jeżeli już relaksujecie się po świętach we własnym gronie, gdzieś tam leżycie, wiecie, na kanapie, oglądacie filmy, ja myślę, że ten zapach też będzie fajny. On jest elegancki, ale już taki, wiecie, wyciszający, więc Prada Infusion D'Iris. Kolejnym zapachem, jaki wybrałam, no oczywiście jest Teo Cabanel Et Voila. No i też jest to taki zapach bardzo komfortowy. Jest to zapach po prostu mydlin takich przepięknych. Właśnie przypomniałam sobie, że muszę nastawić pranie, jeżeli mowa o mydlinach. Także jest to taki zapach takich chłodnych mydlin, prania prosto takiego wyjętego z pralki, jeszcze mokrego, bardzo mocno pachnącego. Jeżeli lubicie taki efekt, to Et Voila będzie naprawdę rewelacyjną opcją. On jest taki puchaty i bardzo czyściutki. Tak mogę określić ten zapach. Rewelacja. Fajny do zrelaksowania się po ciężkim dniu. Czy też ogólnie, jeżeli macie taki dzień, że chcecie się czuć czysto, świeżo, ale jednocześnie pachnieć tak ciekawie, nietuzinkowo, to Et Voila będzie rewelacyjnym zapachem. Kolejnym zapachem jest też taki zapach, który jest jak taki wiecie, dosyć chłodny kompres przyłożony na głowę. Myślę, że wielu osobom się to przyda po świątecznej bieganinie. Jest to Zara Incense Sunset. Ja Wam już mówiłam o tym zapachu. To są ogólnie cytrusy pomieszane z kadzidłem, takim właśnie kościelnym. Bardzo taki też aromatyczny, spokojny, wyciszający zapach, właśnie gdzieś tam z nutami tego kadzidła kościelnego. Ja Wam powiedziałam, że to jest dla mnie taki zapach, jak takie wrażenie, kiedy wchodzicie właśnie z gorąca gdzieś w jakimś kraju śródziemnomorskim do kamiennego, zimnego kościoła, w którym ktoś pali kadzidło. To jest dokładnie taki zapach. Czujemy gdzieś wokół siebie zapach drzewek cytrynowych, ale też właśnie czujemy ten zimny kamień i to kadzidło i ja myślę, że to też jest bardzo taki zapach no spokojny, troszeczkę nawet mokry w swoim odbiorze, jeżeli miałabym to ocenić, zimny, ziołowy, kontemplacyjny, tak jak mówię. Więc też bardzo fajny taki Wyciszający, uspokajający, bardzo dobrze, myślę, zagra też w momentach, kiedy chcecie się uspokoić. I jednocześnie nie jest jakimś takim smutnym, przytłaczającym zapachem, także serdecznie polecam. Kolejnym zapachem jest nowość w mojej kolekcji. Mam nadzieję, że jak to oglądacie, to już był u mnie haul perfumowy, no przynajmniej tak zamierzałam to nagrać. Narciso Rodriguez i jest to Narciso Eau de Parfum Ambré. Jak wiecie, zupełnym przypadkiem ten zapach w mojej kolekcji się znalazł, ale totalnie nie żałuję. W ogóle bardzo, bardzo podoba mi się kolor buteleczki. Bardzo. Odkąd zobaczyłam w ogóle tą buteleczkę gdzieś w internecie, bardzo ten kolor mi się spodobał. To jest taki pastelowy pomarańcz. Bardzo fajnie to wygląda, tak elegancko. Mi ogólnie te kostki Narciso Rodriguez się zlewają jedna w drugą, nie wiem, która jest która, natomiast tą Ambré zapamiętałam dosyć tak no z powodu tego, że właśnie kolor butelki mi się podobał i sam zapach, bo ja testowałam go kiedyś, no ale nie sądziłam, że będę miała okazję go dodać do kolekcji, no ale udało się, więc bardzo, bardzo się cieszę i to jest też zapach takiego ciepłego prania. Ambré, czyli właśnie coś takiego jakby z bursztynem, coś takiego. Tutaj ambry ani bursztynu nie ma, więc tutaj nie dajcie się zwieść nazwie, przynajmniej ja nie pamiętam, żeby był bursztyn w bazie, w tym zapachu, ani nigdzie indziej, jeżeli chodzi o piramidę zapachową. Natomiast jest to zapach bardzo piżmowy, czyściutki. Mamy tutaj frangipani, czyli jest tak troszeczkę też piżmowo, ciepło, lekko słonecznie, ale tak bardzo leciutko, to absolutnie nie daje nam po nosie. No ten zapach jest taki olejkowo-opalaniowy, on też idealnie nada się na wiosnę i lato, natomiast na takie ciepłe, fajne wyciszenie naprawdę bardzo, bardzo fajny. I ja Wam powiedziałam, że on pachnie ciepłym praniem, <laughs> znaczy się mogę powiedzieć ciepłym, wysuszonym praniem i to jest takie pranie bardzo mocno pachnące, wyprasowane właśnie. Jak prasujecie, to jest to takie uczucie, wiecie, tej ciepłoty, tego pachnącego prania. No tutaj żadnych nut takich jak żelazko daje, nie ma tej takiej ciepłoty żelazka, natomiast są to takie ciepłe, suche, wyprasowane ciuchy, jak dla mnie. I naprawdę bardzo przyjemnie mi się go nosi. Ja wiem, że wiele osób narzeka na trwałość tego zapachu, natomiast ja Wam muszę powiedzieć, że na mnie siedzi naprawdę bardzo przyzwoicie. 7-6 godzin to jest lekko, później jeden psik reaplikacyjny wystarczy i naprawdę do samego wieczora zapach się trzyma i to mocno, także ja jestem bardzo zadowolona, bo właśnie zastanawiałam się, jak to będzie z tą trwałością, tak jak mówię, wiele osób narzeka, ale u mnie naprawdę rewelacja, także ja polecam ze swojej strony Narciso Eau de Ambré, Eau de Parfum Ambré, także to jest to. Kolejnym zapachem jest zapach marki, która jest dosyć popularna, zwłaszcza na zagranicznym YouTubie. Jest to Annuino Matte Sun Bleached. Ja mam tutaj taką próbeczkę od Oli Nishology. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie i Tobie również życzę wesołych świąt. A jakże No i tutaj psiknę sobie ten zapach, bo ja w sumie troszeczkę zapomniałam, ale wiem, że on pachnie też jak takie wysuszone pranie, tylko właśnie pranie takie wysuszone na łące, wysuszone słońcem już. No też jest bardzo taki komfortowy, czyściutki, cieplutki, otulający, taki też puchaty. Troszeczkę właśnie takie daje wrażenie jak Teo Cabanel Et Voila, tylko że w Et Voila to są bardziej takie, wiecie, detergenty z pralni jakby, a tutaj są detergenty połączone ze świeżym powietrzem jakby. Takim słonecznym, alpejskim. Mam w głowie takie właśnie pranie, jakieś, wiecie, prześcieradła, kołdry, takie białe, wiecie, biała pościel susząca się na alpejskiej <laughs> łące. Zupełnie nie wiem czemu mam to skojarzenie, natomiast no to jest ten zapach. Jeżeli lubicie po prostu takie praniowe zapachy, ja uwielbiam, to będzie to. Myślę, że ten Sun Bleach też można tutaj podpiąć pod klimat tego Narciso. No to są oczywiście dwa zupełnie różne zapachy, natomiast jeżeli chodzi o taką ciepłą praniowość, taką suchość, ciepłą właśnie prania, to myślę, że te dwa zapachy będą idealnie się sprawdzały. No naprawdę idealny zapach na relaks, nie tuzinkowy po prostu, a bardzo, bardzo interesujący. Kolejnym zapachem jest tanioszka, jest to oczywiście klasyk Tesori d'Oriente White Musk, czyli białe piżmo. Te perfumy możecie znaleźć za około 20 zł na Allegro. No ja Wam powiem, że naprawdę lubię ten zapach. Ja go dosyć dawno nie używałam, natomiast muszę Wam polecić jeszcze, jeżeli chodzi o tą serię Białe Piżmo, płyn do płukania. To jest absolutnie coś fantastycznego. Ten płyn do płukania pachnie bardzo, bardzo mocno i bardzo długo utrzymuje się na tkaninach. Ja Wam powiem, że jak wyprałam psie spanko, to później mój pies <laughs> nawet pachniał tym płynem do płukania. A jakoś tak specjalnie dużo nawet nie lałam i to spanko pachniało naprawdę, no powiem Wam, że nawet mogę śmiało powiedzieć, że z 2 tygodnie i pies też pachniał tym właśnie płynem, więc coś niesamowitego. No i białe piżmo to jest po prostu białe piżmo, zapach komfortowy, czyściutki, to jest taki balsam Dove pomieszany z kremem Nivea. No i jeszcze jak sobie właśnie doprawicie tymi ciuchami wypranymi w białym piżmie, w płynie do płukania oczywiście, no to rewelacja. Ja bardzo, bardzo lubię takie zapachy, tak jak już wiecie, czyściutkie, fajne, cieplutkie i miłe. Kolejnym zapachem oczywiście, który tak bardzo fajnie wycisza, jest Katy Perry's Indie. No i to jest taki zapach piżmowy, drzewo sandałowe tutaj również mamy tutaj śliwkę. No, rodzajów piżma to w tym zapachu jest naprawdę mnóstwo. W ogóle wiele osób, bardzo wiele osób porównuje ten zapach do Stasha Sary Jessica Parker. Ja absolutnie nie mogę się z tym zgodzić. To jest dla mnie kompletnie niepodobny zapach. No ale co nos to opinia i co nos to inaczej odbiera zapachy, także no tutaj nie będę się sprzeczała, jeżeli ktoś czuje, no to czuje.
Dla mnie po prostu to jest czyściutki i piżmowy zapach, bardzo komfortowy, też idealny, taki pokąpielowy, relaksujący po prostu. Więc jeżeli też potrzebujecie uciszyć skołatane nerwy, to myślę, że to będzie bardzo fajna opcja i bardzo, bardzo budżetowa. Te zapachy ogólnie nie są drogie. Także to jest to. Przedostatnia propozycja, no oczywiście, jeżeli chodzi o czyściutkie zapachy, Lovely od Sary Jessica Parker, czy też możecie wybrać Narciso Rodriguez For Her, to jest też taki klasyk, jeżeli o to chodzi. Natomiast no Lovely pachnie bardzo, bardzo podobnie do Narciso Rodriguez For Her i to też jest bardzo taki czyściutki zapach piżmowy, taki radosny, otulający, przytulający. Bardzo dużo osób zna Lovely. Z tego co wiem, to sporo osób też kupiło jego z mojego polecenia. Ja myślę, że jeżeli moja buteleczka się skończy, a tutaj zużycie jest całkiem zacne, to być może kupię sobie 100 ml, bo to jest taki po prostu fajny psikacz, ale nie taki psikacz, że wiecie, a tam psiknę się i nie wiadomo co to jest, tylko taki psikacz, którego nie szkoda, ale równocześnie to jest taki psikacz, który gdzieś tam wyróżnia się mimo wszystko w tłumie, który jest bardzo przyjemny, bardzo nieinwazyjny i też taką atmosferę błogości, spokoju wprowadza. No tutaj w tym zapachu też mamy lawendę, a więc on siłą rzeczy taką aurę spokoju, relaksu wprowadza. Także Sarah Jessica Parker Lovely. I ostatni zapach, no tutaj być może nie każdy się ze mną zgodzi, ten zapach każdy inaczej postrzega, także tutaj już to zależy od Was, natomiast on dla mnie jest bardzo komfortowy i relaksujący. Jest to Lorenzo Villoresi Ton de Neige, czyli ten kolor śniegu, to jest puder w pudrze, jeden z najbardziej pudrowych zapachów świata, jak niektórzy twierdzą. Natomiast ja uważam, że on też jest bardzo taki relaksujący, jak taki po prostu puder dla dzieci, taki delikatny, taki puchaty. On też bardzo fajnie sprawdza się jak taki otulacz, ocieplacz w taką zimową aurę, kiedy mamy dużo śniegu, wiecie, jest nam chłodno, chcemy założyć jakiś miły sweterek do tego Lorenzo Villoresi Ton de Neige i jesteśmy przygotowani na zimę. Także ten zapach też na mnie bardzo relaksująco działa, ja go dosyć często aplikuję sobie po prysznicu. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o to, to parametry są zabójcze i killerskie, więc jeden psik tylko wystarczy, jeżeli chcecie się zrelaksować, zwłaszcza w domu, bo to tak jak mówię, jest bardzo duży mocarz, gdzieś tutaj nawet z tyłu na karku sobie psiknąć, czy tylko na nadgarstek i to wystarczy, bo cały dzień będziecie czuć. Wiadomo, no to natężenie zapachu dostosowujemy do okazji, jeżeli gdzieś idziecie, to możecie trochę więcej, ale generalnie ten zapach jest bardzo, bardzo mocny i żeby po prostu też się nie zmęczyć, to jeden, dwa psiki i jesteście gotowi. Także tutaj ja mam 50 ml, ale to starczy i starczy, bo No po prostu koncentracja i jakość tego zapachu są fantastyczne, fenomenalne, rewelacyjne parametry. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do wybrania swojego relaksacyjnego zapachu na okres poświąteczny. Dawajcie mi znać, jakie są Wasze takie zapachy relaksujące, które właśnie pozwalają Wam się tak już wyciszyć po jakichś specjalnych okazjach, po jakichś właśnie takich rodzinnych spotkaniach, kiedy wiadomo, już jest gwar, czasem macie dosyć, wracacie do domu i po prostu czysty relaks. Także dajcie mi znać, ja bardzo to uczucie lubię, także lubię też takie zapachy, które takie uczucie przywołują. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego, wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!